Ogromny plac budowy, droga wojewódzka numer 901, miejscowość Zawadzkie, a właściwie odcinek tutaj łączący Zawadzkie z Żędowicami. Bardzo kosztowna inwestycja, bo wartość tego zadania wynosi 35 milionów złotych. Realizowana jest w takim dość napiętym harmonogramie czasowym. Aż 3 km 200 drogi wojewódzkiej do kompleksowej przebudowy. Zastosowaliśmy tutaj pełne korytowanie, czyli wszystkie urządzenia, które w drodze się znajdują, zostały przebudowane, wymienione, przełożone. Cieszymy się, że cały zakres kanalizacyjny również tutaj jest wyprowadzany poza pasem drogowym. Nacisk 115 kN na oś, także szerokość 700 metrów, 7 metrów szerokości drogi, także pełny zakres, jeżeli chodzi o nasze obecne parametry dla dróg wojewódzkich.
W dniu dzisiejszym odbyło się spotkanie z przedstawicielami Zarządu Dróg Wojewódzkich w Opolu. W imieniu marszałka pan dyrektor Horaczuk przedstawił właśnie nam jakby plany związane z tym etapem realizacji drugiego etapu realizacji zadania pod nazwą Remont 901 w Zawadzkiem i przedstawił też bardzo ciekawą informację, którą myślę, że dzięki temu właśnie nagraniu przedstawię, a więc Zarząd Dróg Wojewódzkich w Opolu dokonał rozstrzygnięcia przetargu i w ramach przetargu zostanie wybrana firma, która będzie wykonywać trzeci etap, czyli ostatni etap odcinka remontu tej drogi. Ta droga z racji tego, że jest taką naszą osią na terenie naszej gminy, czyli właśnie można powiedzieć łączy trzy miejscowości, jest w sumie od ronda aż do końca, do granicy województwa, jest taką drogą, tak jak powiedziałem, łączącą z racji bezpieczeństwa, z racji jakby podniesienia estetyki, ale z drugiej strony też z racji tego, że jest to droga, która daje też pewne możliwości kontaktu z sąsiadem, czyli z województwem śląskim. Dla nas oczywiście to jest informacja naprawdę bardzo, bardzo taka ciekawa, trafiona w punkt, z racji tego, że no, kolejne pokolenia zabiegały właśnie o to, żeby ten odcinek wyremontować. Dzisiaj jesteśmy na etapie jakby finalizowania tego etapu drugiego. Za chwilę, jeżeli będzie etap trzeci, oczywiście będzie szansa na to, że ta droga całkowicie zmieni strukturę, zmieni się oczywiście estetyka, no i przede wszystkim bezpieczeństwo i perspektywy dla naszej gminy.